Już jutro, po blisko osiemnastu miesiącach budowy, nadejdzie historyczny moment połączenia obu części mostu. Przez dwa dni przy użyciu pras hydraulicznych podnoszone jest przęsło środkowe o wadze blisko sześciuset ton. Ta operacja oprócz aspektu technicznego ma również aspekt symboliczny, ponieważ po raz pierwszy po nowym moście będzie można przejść suchą nogą z lewej na prawą stronę Wisły.
No jest to dość rzadko spotykana operacja, bo podnoszenia na cztery prasy. Każda z tych pras dźwiga, te dwie, które widzimy po stronie prawej, są sześćsetonowe, po stronie lewej dwustuosiemdziesięciotonowe. Przez odpowiedni zespół sterowników są one synchronizowane i podnoszą z dokładnością do, jed-, do jednego milimetra różnicy na jednakowy poziom żądany. Za jednym podniesieniem podnosimy około dwustu milimetrów konstrukcję do góry.
Kiedy środkowy element zostanie połączony i zespawany z, z wcześniej zmontowanymi częściami mostu, rozpocznie się nasuwanie elementów łuku. Łuk został podzielony na trzy segmenty, z których jeden jest już zmontowany i po tych dźwigarach łuk zostanie nasunięty na swoje miejsce, a następnie przy pomocy podobnych siłowników hydraulicznych zostanie podniesiony do góry. I tak wszystkie jego trzy części.
Operacja montażu łuku będzie wyjątkowo atrakcyjna. W całej okazałości most będzie można zobaczyć już w październiku.